Jesteśmy w sklepie Topaz w Sterdyniu. Przed nami odcinek specjalny, ponieważ skupimy się na wizualnej stronie placówki handlowej. Komunikacją wizualną, która ubarwia i ożywia sklep, a także ma inne funkcje, mogą być banery, cenówki, naklejki na pleksę, na szyby, na podłogi, a także inne elementy, które możemy znaleźć w każdym sklepie spożywczym. Na potrzeby dzisiejszego materiału profesjonalne komunikaty wykonała dla nas firma O K I Europe Polska. Za chwilkę porozmawiamy z ekspertem o znaczeniu każdego z elementów. Jest z nami doktor Marek Borowiński, shop doktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziś skupimy się na komunikacji wizualnej w sklepie. Marku, powiedz, jakie ona ma znaczenie dla sprzedaży i dla odbioru placówki przez klientów.
Tak jak widzimy, kiedy wchodzimy do sklepu, komunikacja nas wita. Jeżeli sklep jest zatowarowany, tak jak tutaj, porządnie są ułożone kategorie, to komunikacja, którą mamy tutaj zastosowaną, porządkuje nam, ułatwia się wejście w poszczególną kategorię i dzieli informacje. Przez to klient szybciej dociera do produktów i do kategorii, które chce pozyskać, które chce kupić, ale również dowiaduje się o nowych elementach, o nowych kategoriach i również o nowych promocjach. Dlatego z obu stron to działa bardzo dobrze.
Mamy wyjątkowe czasy, czasy pandemii. Szczególnie w sklepach spożywczych jest ważne, żeby klienci czuli się bezpiecznie. W jaki sposób to zrobić?
Jest to tyle ważne, że sklepy spożywcze dla mnie w ogóle dzisiaj pełnią na rynku misję, ponieważ są to sklepy zawsze otwarte. Jak to bezpiecznie zrobić? Przygotować, tak jak w tym miejscu, profesjonalną komunikację, która mówi o tym, jaki ma być dystans społeczny. Zresztą wynika to z przepisów i sklepy muszą się tym przepisom podporządkować. Również jeżeli klient przychodzi do sklepu i ogląda tego typu komunikację, spada mu poziom stresu. Dlaczego? Bo uważa taki sklep, zresztą bardzo słusznie, za bezpieczny. W związku z tym lepiej się czuje, chętniej robi zakupy i sklep będzie mu się wydawał bardziej przyjazny. To jest ważne, ponieważ wszyscy gdzieś jesteśmy przestraszeni w związku z pandemią i ta komunikacja bardzo pozytywnie działa na klientów. Komunikacja w sklepie pełni bardzo ważną rolę. Znaczenie mają tutaj kolory oraz nazwy kategorii takich jak słodycze czy chociażby chemia. Klienci wiedzą, w jaki sposób się poruszać. No i komunikacja zachęca nas, jeżeli sklep jest tak duży, tak jak ten, do tego, abyśmy weszli w poszczególne alejki. Dodatkowo, kiedy widzę komunikację związaną z odstępem, czuję się bezpiecznie. Dlaczego? Ponieważ wiem, że sklep dba o reżim, o to, żebym ja podczas pandemii się czuł bardzo dobrze.
Co to powoduje? Zwiększa to moje chęci do dokonywania zakupów. Także komunikacja pełni bardzo ważną rolę. Klienci czują się bezpieczniej i więcej kupują.
Cena ma bardzo duże znaczenie przy wyborach zakupowych. W jaki sposób ją sprawdzić?
Asia, zobacz, patrz, mamy tutaj, sprawdzamy cenę, elegancko pika nam, wiemy. Dla klientów jest to bardzo istotne, ponieważ chcemy potwierdzić dobre ceny produktów. Jak znaleźć wtedy czytnik cen? Tak jak tutaj mamy profesjonalną komunikację, sprawdź cenę tutaj, czyli po to jest to oznaczenie też funkcjonalne w komunikacji na przestrzeni sklepu, żeby klienci mogli podchodzić i upewniać się w tych cenach. Ma to dzisiaj znaczenie. Dlaczego? Dlatego, że w tych czasach oszczędzamy, sprawdzamy, klienci są cenowo rozsądni i tego typu komunikaty przyczynią się do zwiększenia sprzedaży, dlatego powinny znaleźć się w każdym sklepie.
Przygotowywaliśmy komunikację sklepową, zarówno tą przeznaczoną dla klientów, informacyjną, ale również tę komunikację covidową, która jest zgodna ze wszelkimi zaleceniami dotyczącymi zwalczania pandemii. Ta klasyczna komunikacja, ona składa się zarówno z banerów, podwieszanych banerów, nalepek, cenówek, nalepek informacyjnych. Natomiast ważniejsza obecnie jest komunikacja covidowa. Ta komunikacja covidowa, ona mm, odbywa się na bardzo wielu płaszczyznach. Jest ona o tyle ważna, że choćby w przypadku branży detalicznej e, zwiąże się to z regulacjami prawnymi. Oprogramowanie Design Hub to aplikacja, która skupia w sobie specjalne cechy przeznaczone dla branży detalicznej. Pozwala na szybkie i sprawne projektowanie komunikacji sklepowej, wdrażanie polityki cenowej. Zaletą tej aplikacji jest również fakt, że jest zintegrowana z drukarkami O K I oraz z certyfikowanymi przez nas nośnikami, dzięki czemu klient nie musi się martwić o to, czy wydruk i jego ustawienia są poprawne i odpowiednie dla danego nośnika. To gwarantuje, że nie ma strat. Design Hub zawiera przygotowane przez O K I szablony oraz grafiki, które w bardzo łatwy sposób można zmodyfikować pod własne potrzeby. Za pomocą techniki przeciągnij upuść można dodawać kolejne elementy oraz modyfikować ceny, czy też zawarte na grafikach komunikaty. Wśród przygotowanych materiałów covidowych są materiały związane choćby przy kasie z zachęcaniem klientów do płatności bezgotówkowych, przy wejściu materiałów, które mówią o konieczności dezynfekcji, noszeniu maseczek i zachowaniu dystansu społecznego, czy choćby na dziale wypieków i pieczywa informujących o konieczności zakładania rękawiczek. Wszystkie te materiały wyprodukowaliśmy dzięki oprogramowaniu The Design Hub, drukarce O K I i wyspecjalizowanym, certyfikowanym nośnikom. Ta połączona oferta składająca się z oprogramowania, nośników i drukarek Jest tak skonstruowana, aby nasz klient, czyli zarządzający sklepem, mógł w łatwy sposób osiągnąć swój cel, czyli wyprodukować, zaprojektować, wydrukować tę całą komunikację bez tracenia zbędnego czasu na zamawianie tych materiałów w firmie zewnętrznej i dzięki temu osiąga cel w postaci szybkiej aplikacji, szybkiej reakcji na zmieniające się warunki.
W dużych sklepach mamy zazwyczaj kilka alejek. Do oznaczania kategorii są często wykorzystywane duże banery. Jakie one mają znaczenie i funkcje?
Przede wszystkim takie, że często w sklepach o takiej powierzchni chodzimy najczęściej po obwodzie. Dzięki tej komunikacji klienci chętniej wejdą między regały, czyli my mamy szansę, że produkty, które znajdują się w środkowych alejkach, zaczną nam po prostu rotować. Dlatego ta komunikacja zachęca do tego, aby wejść w głąb sklepu, zobaczyć nowe kategorie, te, które, które dla nas po prostu nie są oczywiste, kiedy wędrujemy po obwodzie.
I tym samym sklep wygląda bardziej profesjonalnie.
Zdecydowanie, a poza tym klienci się dowiadują o nowych produktach lub dowiadują się, że mamy daną kategorię, ale ona jest dość szeroka, czyli pojawiły się nowe smaki i nowe rodzaje towarów.
Moim zdaniem te komunikaty bardzo pomagają, ponieważ klienci wchodząc do sklepu widzą oznaczenia poszczególnych regałów, poszczególnych kategorii, co bardzo dużo umożliwia im znalezienie danych produktów. Tak samo wiedzą, gdzie jest czytnik, bo wisi informacja, sprawdź daną cenę. Dużo nam dają te informacje covidowe, które się bardzo dobrze naklejają, nie zdzierają się, pod, jak maszyna myje podłogę i nie zostawiają śladów kleju.
Sklep, który odwiedziliśmy, ma bardzo duży potencjał. Świetne kierownictwo, zgrana załoga, dobra ekspozycja towarów i przede wszystkim dbałość o szczegóły. Na przykładzie dzisiejszej pracy, komunikatów, które zostały zawieszone, widać, że możemy zwiększyć potencjał placówki. Dodatkowo oznaczenia covidowe w dzisiejszych trudnych czasach pandemii pozwalają klientom czuć się bezpieczniej, by mogli spokojnie robić zakupy.